No.
Someone is here, boy.
Skąd wiesz? O, faktycznie.
A nie, tak, tak spekuluję.
Okej.
Czekaj, to jest... O, tutaj dokładnie. No. No teraz popatrzymy na komedię. Śmiechu warte, tak się będzie nazywać.
To już nagrywasz na snapa.
<laughs> Nie. Ale w sumie...
Żeby obyś był, obyś był tego wart.
Myślałem, że padłeś na mordę.
I naprawdę, proszę cię, nie wywal się od razu, jak wylądujesz.
A few moments later.
Specjalnie...
Ej, tu są trzy skrzynie obok siebie.
Yy... Ja pierdolę! Wojtek!
Nie. Nie.
Wyprowadzę ci go! Zdjąłem mu pancerz, zdjąłem mu pancerz! Zdjąłem mu pancerz!
Już go uzupełnił.
Ja pierdolę. Jeszcze trzysta dolców, Wojtek.
A ja mówiłem, proszę, nie wywal się od razu.
trzysta dolarów.
Nie, ej, Wojtek.
Ale to nie ode mnie zależy.
Jak nie? Sam tam wylądowałeś. Czemu tu są torpedy?
Strzel w to. Ej, no, bo masz hajs na, na... A nie, to była mina. No strzel.
<laughs> Strzeliłem.
Ale nie, zobacz.
Czekaj, może tu będzie.
Ja pierdolę, co chłopczyk. Na, na drabinie nie potrafi chodzić.
Wejdź po tej drabie.
Jest taki rozjebany, że...
O!
Pod... O, patrz, hajs!
Mamy, mamy to. O kurwa. Where are you?
I tu taki R P G.
Show yourself!
I taki R P G, kurwa.
Gdzie on, gdzie on jest?
Fuj wie.
A! A!
No.
Ja mam takie lagi!
Komedia, komedia. O kurwa.
Nie!
<laughs> Thompsona! A dobrze, dobrze. Jeszcze mnie możesz odkupić.
A?
I... O kurwa, kurwa.
Ale skąd ty się... Quickscope'a robię. Dobra, tym się nie da quickscope'a. To ma taki A D S tupiony. To ma najwolniejszy A D S w grze. Czy... Jak też jeszcze inne takie modyfikacje?
I tak.
Kur... A! A!
<laughs> Ja pierdolę.
Ktoś coś mówił kiedyś, że precyzja w myszce jest? Nie, nie ma. No gdzie?
<laughs> Ja
Wbieg na, wbieg na piętro.
Pojawił się w okolicy.
Jeden padł.
Leć tu, leć tu.
Wojtek!
Kurde. Chłopie nożem w powietrzu.
Niestety nie.
Seba, dlaczego płaczesz? Ty, tu jest tak pięknie. Nie chcę wrócić do realu. Chcę tu zostać na zawsze. Nie martw się, pajączku. Wrócisz tu. Nie raz.
Aha.
Na cholerę mu to było.
Nie wiem. Na dole.
Kurde, ammo nie mam.
No srać na ammo.
Czekajcie.
Padł kolejny.
Jest tu.
Zleciał.
Dobiłem, dobiłem. Jest, jest jeden jeszcze. Dobra, cała drużyna poszła.
Nice. Co chłopczyk, nie?
Powiedział.
No akurat jemu się często udaje.
Wojtek.
To.
O ty!
Postaraj się, bo będziesz taki sam jak on.
To ja?
O cholera.
Hashtag stats.
Jak ja?
Dobra, czekaj.
Fire sale. Idę po B S P, osłaniajcie mnie.
Teraz to strzelam do wszystkiego, co się rusza.
Dobra, coveruję cię.
Ja pierdolę.
Macie maski?
E, ja nie.
Tak, tak, tak.
Ja nie.
sto pięćdziesiąt metrów!
To chodź, masz sobie iść. Typy biegną od tyłu, od tyłu, od tyłu.
Jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba w sumie.
Się gorąco już zrobiło.
To chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, chodźcie na ten dach. Słyszę gdzieś strzały.
To mój nor.
Taka i tak wygramy na tym.
I, idę tutaj już na dół. O, tutaj na środku jestem. Gdzieś tutaj na lewo jest.
Czego nie ma?
No na pewno gdzieś tam, gdzie Kuba.
Tak, został.
Tam gdzie Kuba jest.
Na dole jest.
Bo przeszukajcie o ten budynek spód.
Nice.
Nice.
Yeah, boy.
Fajnie się gra.
Kurde, ile my już dzisiaj razy wygraliśmy?
Trzy.
Trzy.
Paki, do której dzisiaj gramy?
Nie wiem.
O nie. Co za upokorzenie.
Wojtek, proszę cię.
Nie, nie, nie chcę, nie chcę na to patrzeć.
Ja pierdolę. Robię screena.
Ja pierniczę.
Nie, proszę. Nie. Chłopaki, proszę was.
Nawet ma więcej killi od ciebie.
Kto ja?
Weź, nie.
Tak.
<laughs> Ale od Wojtka?
Mhm.
Ale, o Jezu.
X D, ja tak samo robię screena.
Wojtek, ty dobry jesteś, kurwa.
Ja tak samo robię screena.
On nawet, wiesz co, ma Coopera, a nie...
Ta. A kto to buta wiąże?
<laughs>
Naprawdę? <laughs>